Hm, no witam. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii, z naszego kanału. A tak na poważnie. Witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale i słuchajcie, trzy lata. Trzy lata nasz kanał już się rozwija. Jesteśmy w chwili obecnej przy, dwu, dwu, przy dwa tysiące trzysta czterdzieści subskrypcji. No i słuchajcie, tutaj mamy to miejsce. Naprawdę super. Powiem wam, trzy lata kanału wróciłem tu. Nagrać dla was specjalnie film. Może wam pokażę bliżej, jak to wszystko wygląda tutaj. Tam był tył, wszystko, bo więcej wam nie pokazałem. Tam były ogólnie rybki. A tam wyglądało to tak. Dobra, słuchajcie. Powiem wam, to nie będzie długi filmik. Chciałem tutaj przejechać, wam pokazać. No i super. Słuchajcie, napiszcie, jak ogólnie oceniacie ten początek kanału. Bo ja naprawdę powiem wam, jest przekozacko. Zaczęliśmy i skończyliśmy, znaczy nie zakończyliśmy jeszcze, ale jesteśmy przy dobrych przyrostach, wyświetleniach i łapkach w górę. Znaczy w wyświetleniach już właśnie nie, bo spadamy coraz niżej, chociaż mam nadzieję, że to jak najszybciej odzyskamy. No i co? Chyba tylko ci najstarsi widzowie pamiętają to miejsce. Niech napiszą w komentarzu, jeśli pamiętają. No i cóż. Jeszcze krótko wam pokażę, jak to wygląda dalej. Tam jeszcze mamy coś takiego. I tak to wszystko się tutaj prezentuje ogólnie. Tak. No, wracając, jeszcze tutaj sobie na końcu usiądę. Yy, a tutaj jeszcze było coś takiego. Tutaj były wcześniej jeszcze kwiatki, ale tutaj już ich, ich niestety nie ma. Bo tutaj nikt nie przebywa. Ja tutaj tak przyjechałem. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie poniżej łapkę w górę oraz komentarz na dole i napiszcie, pamiętajcie, ci co są i pamiętają to miejsce, niech napiszą komentarz. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmu. Pozdrawiam. I być może za, kolej, za, za kolejny rok nagram wa-, dla was kolejny film z tego miejsca i zrobimy coś więcej. Siemaneczko. Ogólnie jeszcze przed końcem, tutaj się coś urywa, przed końcem chciałem wam jeszcze pokazać jedną, jedną sprawę, czyli tutaj. Tak to tutaj też wygląda, ogólnie całą wam wszystko pokażę. Skoro taki odcinek ma być krótszy, dłuższy, to pokażę wam też tutaj, tu jest ten. Tutaj były kwiatki, ale tutaj, jak mówię, tutaj już nie jest nic robione, ponieważ tu nikt już nie mieszka z zasady. Znaczy, przyjeżdżamy tutaj czasami, yy, ale tak to już nie, niekoniecznie. Tutaj są kwiatki, niezapominajki. Tutaj jeszcze są inne kwiatki, pyk, pyk, pyk. No i tutaj jest już takie coś jeszcze z drugiej strony. Coś takiego. Tutaj jest wyjście i raczej już tyle. Tutaj jest jeszcze jeden takie miejsce. Proszę bardzo. No i teraz już tak naprawdę dziękuję za oglądanie. Siemaneczko i widzimy się już wkrótce w kolejnych filmach. Siemaneczko.